I wtedy nastąpił taki magiel pomiędzy poprawą a pracą. Taki wyścig, co jest lepsze. Czy opcja wychowania, edukacji, rozwoju więźnia, czy druga opcja polegająca na tym, że więzienie ma być miejscem przymusu zatrudnienia, ewentualnie przygotowania go do wykonywania określonych ról i funkcji zawodowych. I oczywiście przed, prawda, fizjokratyzmem, kameralizmem, merkantylizmem była koncepcja Locke'a, Rousseau, Monteskiusza, która mówiła o fakcie poprawy każdego człowieka, że każdy człowiek jest istotą wychowywalną, czyli każdy człowiek jest istotą, która może podlegać zmianie. A z drugiej strony, z punktu widzenia otoczenia społecznego, czyli tego fenomenu makrostrukturalnego, powiewa zwycięska chorągwia przymusu pracy. I teraz wybór należał do tych, którzy mieli władzę prawomocnego rozkazywania. I w świecie możemy znaleźć okresy, w których więziennictwo optowało za wykonywaniem kary na poziomie systemu korekcyjnego i mówimy wówczas o wariancie wykonywania kary w modelu korekcyjnym. I także mówimy o równoległym wariancie wykonywania pracy w modelu ekonomicznym. Natomiast profesor Bałandynowicz na poziomie zarówno jednego, jak i drugiego uważa, że może być jeszcze coś alternatywnego, bo tak jak Państwo już powinniście wiedzieć, prawo jest prawem, jeżeli jest skuteczne. Jedyną cnotą prawa jest skuteczność. Prawo dekretowane ideologicznie, czy jako przymus pracy, czy jako poprawa, a zaraz o tym powiem, rezultat dziurawy nocnik, to nie jest prawo, tylko papier toaletowy. Więc albo jesteśmy za tym, żeby prawo było fundamentem i kierunkiem zmiany jakości życia człowieka, społeczeństwa, cywilizacji, albo prawo ma być dekoracją, futerałem, pod którym rządzą określone doktryny, ideologia tych, którzy sobie uzurpują prawo do prawomocnego rozkazywania, czyli mają władzę polityczną, a zatem mogą stanowić i stosować prawo.